Ja teraz opowiem o olejku. Pierwszym olejku, który otrzymaliście od nas, to jest próbka lawendy. To jest mój ukochany olejek. Nie tylko dlatego, że lubię lawendę, lubię na nią patrzeć, lubię ją wąchać, ale lubię ją mieć przy sobie zawsze, ponieważ ma bardzo wszechstronne działanie. Przeciwbólowe, przeciwzapalne, przeciwhistaminowe i uspokajające. Olejek lawendowy jest bezpieczny dla małych dzieci, a nawet niemowląt. I można go stosować zarówno aromatycznie, miejscowo, jak i wewnętrznie. Tylko że u dzieci wewnętrznie zaczynamy stosować olejki dopiero po 6. roku życia. Zacznę od najważniejszego w tym kursie dla Was wsparcia odporności młodego organizmu, a następnie wspomnę też o wszystkich zastosowaniach olejku eterycznego z lawendy. Otóż lawenda ma udowodnione działanie przeciwzapalne, co potwierdzają liczne źródła. Działanie to jest wykorzystywane m.in. do łagodzenia stanów zapalnych skóry, przyspieszenia gojenia ran, oparzeń czy ukąszeń owadów, a także do zmniejszenia bólu, obrzęków mięśni i stawów. W tym celu możemy przygotować tak zwany rolon, czyli buteleczkę z kulką, a w niej rozcieńczenie według zapewne znanej Wam już tabeli rozcieńczeń, stężenie 3 do 5% olejku lawendowego w oleju bazowym. To jest dla małych dzieci około 9 kropli, dla starszych 12, dla dorosłych 15 kropli w 10 ml oleju bazowego. Smarujemy bolące miejsca, takie jak ukąszenia, oparzenia. Przy bólach głowy smarujemy skronie. Można ją stosować bezpośrednio na rany, ponieważ działa też odkażająco. Na oparzenia dzięki dużej zawartości linalolu działa moim zdaniem równie skutecznie jak produkty z apteki, ale jest naturalna i łagodzi ból natychmiastowo. Dlatego warto ją mieć pod ręką w kuchni, gdzie możemy takie oparzenia mieć dość często. Również świetnie sprawdza się na oparzenia przy kąpielach słonecznych. Rozpylając lawendę w postaci mgiełki, czyli rozcieńczona lawenda w wodzie, możemy nie tylko odświeżać pomieszczenia, ale też odganiać insekty, chronić się więc przed komarami, przed kleszczami. Lawenda łagodzi też stany alergiczne, bo ma działanie przeciwhistaminowe.
Jak już mówiłam, lawenda działa przeciwbólowo. Jest skuteczna u wielu osób przy bólach głowy, przy migrenach, łagodzi bóle głowy u dzieci. Tu również możemy zastosować ją u dzieci w rolonie lub bezpośrednio nanieść jedną kroplę na określony obszar ciała. I ja lubię mojej córce dawać właśnie taki rolonik do szkoły. Mówię jej, że kiedy będzie zdenerwowana albo gdy będzie bolała ją głowa lub się uderzy, to wtedy niech się tą lawendą posmaruje. To jest bardzo korzystne u małych dzieci, którym naprawdę nie chcemy dawać leków, a zadziała przeciwbólowo i uspokajająco. Warto też pamiętać, że u dojrzewających dziewczynek lawenda może złagodzić bóle menstruacyjne. Jedną kropelkę bezpośrednio z buteleczki możemy rozcieńczyć w łyżeczce oleju bazowego i posmarować brzuszek. Można też taki rolonik zastosować. Jak pewnie wiecie, lawenda również wspiera sen. Wspiera wchodzenie w tę głęboką fazę snu, co również wpłynie na naszą odporność, na zdrowe i długie życie, dobry sen. Tutaj można na przykład zastosować ją do kąpieli przed snem. Kilka kropli w oleju, a potem wlać to do wanny. Do snu można też lawendę rozetrzeć jedną kropeleczkę w dłoniach, bezpośrednio z butelki i po prostu rozetrzeć i tak sobie wąchać. Jeżeli ktoś nie lubi zapachu lawendy, bo tacy też wśród nas są na pewno, nie każdy lubi każdy zapach, to aby wspierać sen, można lawendę wetrzeć w stopy, w podeszwy stóp. Innym sposobem jest nakropienie kropelki na prześcieradło, na poduszkę i wtedy można zauważyć, że u osób, które mają poważne problemy ze snem, ten efekt nie pojawia się od razu, ale po takich 3-4 dniach stosowania na pewno zauważymy różnicę. Lawenda relaksuje i odpręża. Może być wtedy w tym celu rozpylana w takim dyfuzorze. Dodaję wtedy 3-4 krople lawendy do wody, do dyfuzora. I bardzo ciekawa rzecz, olejek eteryczny z lawendy ma udowodnione działanie przeciwlękowe i przeciwdepresyjne. Ja sprawdzałam artykuły naukowe, które jednoznacznie wskazują na poprawę w tych obszarach. Jeśli chciałbyś wiedzieć więcej, możesz się ze mną skontaktować, a wyślę Ci linki do tych artykułów.
Dlatego podsumowując, aby zapewnić pomoc w zapaleniach, w bólach, w nerwach, w bezsenności, warto mieć rolon z lawendą i małą buteleczkę nierozcieńczonego olejku zawsze przy sobie podczas wyjść, aby być przygotowanym w każdej chwili. Ja bardzo Wam ten olejek lawendowy polecam. Nieraz uratowała mnie i moją rodzinę. Gdybym miała zaopatrzyć się w jeden olejek tylko, to wybrałabym olejek lawendowy. Jest pewny, przebadany i jedna dawka terapeutyczna to zaledwie jedna kropla. Kupując taką buteleczkę mamy około 300 kropli, więc sami widzimy, ile tych dawek terapeutycznych jest. Ja tak przeliczyłam, że jedna dawka terapeutyczna to 70 groszy, a więc no jest bardzo wydajna i wspaniała ta królowa olejków. Do zobaczenia.